Z każdą chwilą do ciebie bliżej mi. Twoje słowo przenika mnie jak cud. Idę z tobą, ty dajesz skrzydła mi. W tobie serce nieskończenie się tli. I kocham, kocham życie, kocham las, kocham drzewa i niebo z gwiazd. Kocham księżyc, słońca blask. Kocham, tak kocham patrzeć na cały ten piękny świat. Układanka życia krucha jak domek z kart, lecz w duszy serca moc nieśmiertelnie trwa. I z każdym dniem coraz lepiej ze sobą mi. Uśmiech mi dajesz i całe życie w nim teraz lśni. Kiedyś chciałam chować przed tobą swe sny. Dziś widzę, że byłeś, wciąż byłeś tam ty. Tym światłem byłeś właśnie ty. Chroniłeś te sny, bym dziś mogła ujrzeć prawdę, prawdą żyć. Otworzyć serce, byś już zawsze w nim był. Byłeś i jesteś zawsze ty. Twój dotyk w mej ciszy ocalił me sny. Właśnie wtedy, gdy zamknęłam drzwi, ty nowe życie dałeś mi. W tej ciszy, w tej ciszy jesteś ty. W przestrzeni bez końca prowadzisz do słońca. W gwiazdach na niebie patrzysz na ziemię. Kochasz niezmiennie, a człowiek wciąż nie potrafi pojąć, jak pięknym cudem jest życie. Jest życie tak proste, codzienne. Cudem jest życie, tak proste, codzienne. I kocham, tak kocham to życie, co we mnie. Ty czynisz cuda niepojęte. Twe słowo rozrasta się we mnie. Przenikasz me ciało. Twa miłość to dla człowieka wciąż niepojęte. Zawsze wierzyłam i wierzyć będę. Niech wam się stanie według waszej wiary. To proste, nic mniej, nic więcej. Dlatego wciąż i nadal tu jestem. Wierzyć zawsze będę. Ma dusza spotkała się z tobą, powiedzmy, że we śnie. Ludzki umysł nie pojmie tego, nie zrozumie. Spotykam cię już codziennie. Dziś mogę być wariatką, tu i teraz, kocham ją we mnie. I żadnych tabletek już nie wezmę. W pełni świadoma, a dla ciebie mogę żyć we śnie. A dla ciebie mogę żyć we śnie. To dotyk bezwarunkowej miłości. Wiara, co czyni cuda. Grzech winny, ty oczyszczasz, odcinasz energię. Co pięknem na zewnątrz, nie zawsze ma czyste intencje. Me życie w twych rękach. Dziękuję, że byłeś, jesteś i zawsze będziesz. Nieśmiertelnie we mnie. Po owocach poznasz czyste serce. Inny wymiar, wariatką jestem. Spotykam się z tobą, powiedzmy, że we śnie, wariatką jestem. Kocham to życie i słońce i światło, którym jesteś. Kocham to życie, słońce i światło, którym jesteś. Zawsze będziesz żywy płomień we mnie. Spotykam się z tobą, powiedzmy, że we śnie. Inny wymiar, wariatką jestem.
Zawsze wierzyć będę. Zawsze będziesz. Żywy płomień we mnie. To dotyk bezwarunkowej miłości. Wiara, co czyni cuda. Grzech winny, ty oczyszczasz, odcinasz energię. Dziękuję, że byłeś, jesteś i zawsze będziesz. Nieśmiertelnie we mnie. Po owocach poznasz czyste serce. Po owocach poznasz czyste serce. Po owocach poznasz czyste serce. Zawsze będziesz żywy płomień we mnie.